Siemka, witam was już w trzecim odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem, a teraz intro serii. Dziś znów kolejne trzy odcinki, zobaczymy jakie strzał w okno. Kuźwa, już nie umiem czytać. Czytujemy grę. Dalej, dalej, dalej. Sąsiedzi z piekła rodem. W odcinku strzał w okienko. A już wiem, o co chodzi. I tym razem nie tylko do komody jako pierwszej, ale po worek od kul do kręgli. Ale tu też coś mamy. Od razu standardowo. Mam nadzieję, że dzisiaj do toalety on nie pójdzie. Nie, chyba nie. Pójdzie, jak mu zaśmierdzimy kwiatka. Mydełko. O, idzie właśnie do kwiatka. O. A, czyli mogę jeszcze pomalować, żeby go wkurzyć dodatkowo. Myślałem, że już mi zniknie marker. Dobra, kładziemy mydełko do apteczki. O, w apteczce nic. Dobra, dobra, idź już, idź już do tego fortepianu. I będziemy robić z nim takie kółeczko troszkę. On wchodzi do jednego pokoju, my do drugiego. Czy ja piły nie potrzebowałem? Dobra, on idzie tam. A już wiem, po co marker. Dobra, idziemy do lodóweczki standardowo. Jajeczko. Ser. Szybko, szybko, szybko. Bo jeszcze musimy zdążyć, jak w dobrym momencie przyleci piłka, żeby go... Jego wkurzenie padło do zenitu. O! Doszło do zenitu, Jezu. Dobra, idziemy na górę. Dobra, wykonujemy telefon.
Dobra, odbiera. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie gdzieś w podobnej długości co poprzedni. Bo nie ukrywam... Jezu, co ja chciałem powiedzieć? Źle. O, dobra, kopię piłeczkę. Nie ukrywam, że kręcę ten odcinek jeden po drugim. I nie wiem nawet, jak wyszedł. Wiem, że dźwięk wyszedł w miarę dobrze, bo tym razem nie nagrywam osobno dźwięku i osobno dźwięku z gry, tylko równo w OBS-ie 1 do 1. Bo po prostu więcej było mieszania z tym nagrywaniem niż potrzeby. Bo nie dość, że ja jeszcze mam troszkę skomplikowane montowanie, bo nie jak wszyscy youtuberzy, że nagrają, wrzucają. Nie, ja trochę się bawię, mam oprawę. Do pierwszego odcinka z tego sezonu robiłem go oprawę samą dziś miesiąc. Miesiąc wcześniej nagrałem odcinek, zanim się zabrałem do zrobienia oprawy, to minął miesiąc do publikacji. Dziwna rzecz, to mi nie naliczyło zadań. Jakiś bug. A gra stara, to się nie dziwię. Dobra, i mamy kolejny odcinek, czas na kąpieli, czyli wiadomo, że toaleta nie będzie naszym schronieniem już, bo będzie musiał zejść do niej. W następnym odcinku będzie troszkę trudniej, bo będziemy mieli dodatkowe piętra i to już troszkę skomplikowane, bo mamy dodatkowe kryjówki, ale mamy też dodatkowe miejsca, dodatkowych wrogów, jak pies naszego sąsiada. Standardowo robimy to. Nie spieszymy się tak, żeby zrobić to jak najszybciej, bo nie jesteśmy tego w stanie po prostu zrobić. Dobra. Jak najszybciej. Jak najszybciej, jak najszybciej. W tym odcinku tempo gra. Dobra. Jezus. Kurczę. Wiecie co chyba zrobimy? Że najpierw się przyjrzymy, jak on, w którym momencie on wychodzi. Bo nie zdążymy wszystkiego zrobić. Teraz po prostu zgarniamy rzeczy, robimy kółeczko za nim po prostu. To też jest jeden z tych sposobów, żeby osiągnąć 100% tutaj. Ale z reguły mi się go nie chce robić. Myślałem, że mi się uda na łatwiznę. Niestety nie. Dobra, idziemy dalej, dalej, dalej. Mydełko tu. Nasz pasek będzie wypełniony po brzegi. Dalej, dalej.
Dobra, idziemy na górę. Te kuleczki wkładamy do cukierków, czy czegoś tam było. Tu nic nie musimy. Tu założę się, że o to chodzi. Aha, już wiem, o co chodzi. To będzie tu. A o co chodzi? Chyba, żeby nie musieli do płynu mu nalać. Za dużo tych rzeczy troszkę. Dobra, jajko możemy od razu zrobić. A wiem. Wodę musimy podebrać, którą on bierze. I tu by się idealnie upaskudziło ten. Czy do książki mieliśmy markerę? Dobra. Poczekamy, poczekamy, poczekamy. Możemy schodzić. Szybko, szybko, szybko. Szybko, bo nie zdążymy, nie zdążymy. No, udało nam się jeden numer w tym miejscu zrobić. Ale mamy tu kolejny. A już wiem, do czego to było. Kurde. Nie mam szansy zrobić. Dobra. Dominiku, Dominiku, coś ty wyczyniasz. Nie pamiętasz gry? A, środę na poród z pustą. To gdzie to kuźwa było? To tak? Nie. Dobra. On poleci tu. A już... Nie. Klej tu możemy. No. Wiedziałem, że coś z tym, <laughs> ale nie wiedziałem co. I jeps.
Ja bym zszedł. I co zrobiłem znowu źle. No i ten odcinek jednak będzie dłuższy, nie krótszy. Ale są tego plusy. Jakieś. Nie. Zrobiłem ok, nie dałem spawnów. Oj, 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 oj. Zawsze pod górkę. Kuźwa, zawsze. To jest to, że w tą grę grałem bardzo dawno temu. Pamiętam część rzeczy, ale nie wszystkie po prostu. A też połowę ekranu zasłania mi mikrofon. Drugą połowę fakt, że gram na małym okienku. Postaram się zrobić przebitkę, żebyście widzieli, jak ja to gram. Bo to przyjemne nie jest. Jezu, Jezu, Jezu. Ja po krokach słyszę. Ja pierdolę. Co jest? Jestem zaspany, ale bez przesady. Oj, to będzie długa gra. Zbieramy. Nic nie zbieramy. Ja tego nie komentuję. Nie chcę sam siebie obrażać później. Dalej, dalej. Słyszycie to nerwowe klikanie na komodę? Dalej, dalej, wyjeżdżamy. Mówię, moim minusem jest to, że gram na małym okienku i lekko wyjadę kursorem, wskaźnikiem myszy, bo kursor to nie jest, poza ekran i już nie mogę przesuwać ten, mówi, tak jak normalnie można w bok ekranu, to ja tego nie mogę, bo po prostu wyjeżdżam za ekran i jest on nieaktywny w tym momencie. Oj, szybko, szybko, szybko. <gasps> Zjebałem po raz kolejny. A swoją drogą zatrzymał się, leciał do kibla, a się zatrzymał, bo kuźwa sąsiad w toalecie. Ja pierdolę. I jeszcze raz, nie pamiętam już który raz. Odcinek się nadal nagrywa, bo widzę to.
No może ja będę milczał w pewnych momentach, bo po prostu nie wiem, że utrudniam wam oglądanie i sobie. Sobie nagrywanie, nie oglądanie. Nie, później też nagrywam. Wiecie co? Najgorsze jest to, że ja później sam muszę to obejrzeć. To nie było dla mnie tak straszne, że ja to muszę sam obejrzeć. Przy montowaniu mu. Trudno montować nie oglądając. Dobra. Nie będzie kombosa. Nie zrobimy kombosa, kuźwa. Nie. Nie. Po prostu nie. Bo ja nie jestem w stanie tego zrobić. Piszcie później, że ja nie umiem grać. Jak kuźwa na serio. Ja nie wiem, czy to jest wynik tego, że mam mały ekran, nie mogę przesuwać, czy po prostu jestem aż tak zaspany, że mi nic nie wychodzi. No, boję się, że oba naraz. Ale... Dobra, no. Żyj to, wracaj tam. Bo chcemy ten odcinek skończyć. Bo to będzie chyba najdłuższy odcinek serii. Nie, mi się wydaje, że następne będą też dość długie. Z tego, że powodu, że następne odcinki będą dłuższe. No i zwymiotował. Którędy pójdzie? Dobra, możemy schodzić. Szybko, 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 tylko nie zjebie. Ile razy bym miał to zjebać? Zepsuć. Mogą dzieci oglądać. Nie, ogólnie sprawdzałem, że grupa wiekowa, do której trafiam, jest grupą wiekową mojego wieku, więc wszystko mi walna w tej chwili. <laughs> I mamy Yeti żywe. Oh. Dobra, on idzie tu. Mamy na dół. Kładziemy to. Chyba zrobimy to. Wiecie co? Chyba to zrobimy. Dobra. Zrobiliśmy wszystko, co mamy. Teraz kuźwa oglądam. Nie klikam. Wyjadę kursorem poza ekran, żebym nie mógł tylko kliknąć. Bo ja wiem, że ja niechcący coś kliknę.
Pamiętajcie, musimy skończyć ten odcinek na tej chwili. Dobra, idzie, zobacz obrazek. Pięknie. Chyba będzie dobrze, chyba się to skończy. Mam nadzieję, że jakoś tak ustawię emisję tego, że te odcinki, które nagrałem, a nie mogę powiedzieć jeszcze co nagrałem, bo nie wiem, w którym momencie będzie ten odcinek, a zróbmy to taką mini tajemnicą. Powiedzmy. Chyba za ręcznikiem będziemy musieli czekać, co nie zapełni wodę, kuźwa. Kombosa nie będzie. O, cię panie. To przynajmniej sobie pogadamy. O, pogadamy o tym. W ostatnim odcinku z tej gry usprawiedliwiałem się, że dawno nie było odcinków, ale pewnie wypuszczę ten odcinek, jak już będzie jakiś odcinek, więc to, że przepraszam, że nie ma odcinków, <laughs> to było akurat głupie, co ja zrobiłem. Więc to ja przepraszam za to, że przepraszałem, że nie ma odcinków. Widzę, że mam mikrofon zakurzony, kuźwa. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Miałem coś ważnego do powiedzenia. Kuźwa, powinien sobie zapisywać te pomysły. Bo tak w grze przynajmniej mogę jakoś przekazać wam informacje, jakiekolwiek. Tak, czekamy za jeszcze jedną misję. Akurat tak spojrzałem się. Idzie do tej wanny, do tego wanny. Uff. I o, jak chcecie mnie spotkać w tygodniu, kiedy nie mam ochoty robić odcinków, to możecie mnie spotkać na live'ach u Przemsona. Większość, ja wiem, że jakieś 30% z was, widzów tego kanału, jest stamtąd. Dobra, skończyliśmy, więc tam zapraszam w razie czego. A to by było na tyle w tym odcinku. W tym momencie lecą napisy końcowe, mam nadzieję, że 20 sekund się tak wyrobię. Zapraszam na Facebook i moje Instagramy, Snapchaty. Zapraszam do polubienia filmiku, jeśli wam się podobał i nie mieliście dość tego, że co chwilę powtarzam misję. 91% marnie. Zapraszam do subskrypcji kanału, by być na bieżąco. I zapraszam do klikania te karty końcowe, bo tam macie jakiś najlepszy odcinek, następny, nie wiem, bo nie wiem, bo pierwszy raz to robię. Dzięki, narka i do następnego odcinka. O, fenomenalnie. To taki dodatek jest i tu będą napisy. No pa, pa, na razie.